Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Garfield, e, a oto pierwszy odcinek z serii e, Odcinki specjalne z gier. Mm, tak dokładnie, kochani, o to chodzi, e, ja już wam mówię, o co chodzi. E, chodzi o to, że e, gdy jakaś gra mnie zainteresuje, wtedy ja ją nagram i wam się z nią podzielę. E, Chodzi mi głównie o to, żeby zachęcić was do jakichś innych gier, które po prostu ja znajdę, nie wiem, wyszukam, usłyszę od kogoś, że taka gra w ogóle jest. Najczęściej to będą gry darmowe, e, aczkolwiek znajdzie się parę gier, które nie będą całkowicie darmowe albo będą całkowicie płatne, zobaczymy. E, w każdym razie tak, na pierwszy odcinek, jak widzicie, wybrałem sobie e, grę wyścigową, jest to Need for Speed World. Em, <clears throat> Aha, jeszcze taka informacja, odcinki z tej serii będą ukazywać się bardzo nieregularnie, mm, więc nie liczcie na cotygodniowe jakieś odcinki z tej serii, bo, bo raczej tego nie będzie. <clears throat> No i teraz tak, ym, zape- zastanawiacie się na pewno, a gdzie jest Rage? Gdzie jest kurwa Rage? No to już wam mówię, ludzie, niestety, ale po tym jak, jak, em, jak wiecie zresztą, bo wam to powiedziałem, miałem problem z kompem. Wiruchy, mm, zwieszanie się systemu, wiksy, cuda na kiju i w ogóle. Postanowiłem, że go po prostu, em, oczyszczę. To też nic nie dało, więc po prostu po oczyszczeniu z wiruchów po prostu zainstalowałem system od nowa, bo nie dało się go już odratować. E, okazało się, że po e, zainstalowaniu ponownie, oczywiście wszystkie save'y ja próbowałem, e, próbowałem o-, ocalić, tak? No ale niestety z Rage'em mi się nie udało. Po pobraniu wersji steamowskiej niestety, ale gra nie dość, że nie miała tych save'ów, yy, że tak powiem, już tam wsadzonych, no to jeszcze dodatkowo, <clears throat> przepraszam, była w wersji angielskiej, tak? Więc zainstalowałem ją z płytki jeszcze raz. No i po prostu y, teraz jestem bodajże w przed, przedostatniej misji, to znaczy misji y, y, przed, przedostatniej, do której myśmy y, ostatnio, y, w której myśmy ostatnio tam, y, że tak powiem, baraszkowali, <laughs> e, rozgrywali. Ym, więc, więc jestem już niedaleko, ale niestety na dziś nie wyrobi się, żeby nagrać ten odcinek, niestety. Mm, no i, i, i to w sumie tyle. Więc przejdźmy teraz do, do gry. E, mamy tutaj e, w-, kierowców, mm, wszystkich naszych. Ja mam jednego na poziomie siedemnastym, tu, tutaj stoi, e, właśnie Lamborghini Murcielago w wersji, wersji zbieracza diamentów, e, poszukiwacza skarbów. Tutaj zresztą jest napis. E, nie wiem, czy doczytacie. Treasure, o, tutaj.
No i tak, ym, na początku ym, oczywiście link będzie w opisie do, do, do strony do tej gry, gdzie możecie się zalogować lub bądź zarejestrować i pobrać klienta gry. Tylko uprzedzam, że chyba przy-, bez konta Origin nie, nie ten, nie pozwoli wam, e, się zarejestrować, więc nie jestem do końca pewien. pewien. Natomiast, e, wiem jedno, że <clears throat> po pobraniu klienta do tej gry, e, będziecie musieli pobrać jakieś dwa gi-, dwa giga danych, więc to jest naprawdę mało. To jest naprawdę mało i warto, ponieważ gra, mimo że ma parę bu-, mimo że ma trochę bugów, mimo że, e, ma trochę błędów, to jest naprawdę przyjemna. <clears throat> Stwórz może, mo-, po, aha, po wejściu do gry oczywiście będziecie musieli stworzyć sobie, sobie nowego kierowcę. Ja wa-, dla was tutaj zrobię, pokażę, jak to wygląda, z czym to się je. W nazwie to wpisujemy byle co, ja sobie wpisuję, wpiszę taką nazwę. E, w-, tutaj wybieracie, e, zdjęcie, ukośnik awatar. Mm, to ja może już, o, cyknę tutaj. Dobra, no ja sobie wybiorę na przykład takie, dam następny. I teraz musicie kupić auto. To możecie sobie zatrzymać i przeczytać, ja tutaj ominę to. Głównie chodzi o to, że, że tam trzeba, że to jest nas, nasze pierwsze auto, żeby dobrze wybrać i tak dalej. E, nie polecam na początek Dodge'a Challengera i Pontiaca G T O sześćdziesiąt pięć. Tych dwóch aut nie polecam. Dlaczego? Otóż dlatego, że, e, miałem, miałem Dodge'a Challengera i szczerze Wam powiem, że nijak się ma pod względem, e, prowadzenia, to znaczy pod względem tego, jak się to auto prowadzi, jak się trzyma ziemi, e, z-, do Mazdy, Mazdy Speed. Ja wiem, że to auto jest szybsze od, od Mazdy, natomiast, e, teoretycznie tylko, natomiast, e, natomiast naprawdę, e, lepiej czasami zrezygnować z trochę mm, większego przyspieszenia albo prędkości maksymalnej kosztem, e, na, na, na rzecz prowadzenia, ponieważ, e, jeśli, ponieważ możemy mieć najszybsze auto, e, nawet z klasy S, o czym powiem też, e, później o klasach, em, ale to auto nam nie będzie w ogóle, y, nie będzie zwrotne, tak? Czyli będzie, wjedziemy dwieście kilometrów w zakręt, dup, ściana, od razu, y, od razu jesteśmy ostatni. Także ta, ta, akurat, y, tego nie polecam robić. E, polecam właśnie robić takie, mm, równomiernie, że tak powiem, rozkładać te siły, czyli, czyli, y, prędkość maksymalna, y, przyspieszenie, e, i prowadzenie. Prowadzenie bym radził Wam zawsze mieć trochę w większej siły, jeśli w ogóle dać radę coś takiego zrobić, nie wiem. E, mnie się to jakoś tam udawało. No więc polecam Wam Mazdę, Mazdę Speed trzy, naprawdę jest, jest ciekawe auto. E, Mitsubishi Eclipse, troszeczkę gorsze od Mazdy, natomiast, natomiast tutaj większego znaczenia nie ma. E, no i Volkswagen, e, Scirocco. Mm, Niezbyt dobre auto, y, również nie jest w-, nie jest zwrotne tak, jakbyśmy chcieli. E, miałem już to auto, jeździłem nim i szczerze mówiąc, e, kiedy kupiłem następne, to od razu to sprzedałem. E, no ale to jest tylko moje zdanie, wy, mówi-, wy możecie mieć inne, y, jak najbardziej. No i polecam Wam jeszcze Nissana Silvię, ponieważ jest to naprawdę dobre auto, miałem je, y, miałem je i no, nie żałuję, nie żałuję. Po stuningowaniu naprawdę dobrze się prowadzi, z-, oczywiście bez, e, bez tuningu również, e, również, e, ściga się bardzo ciekawie, bardzo fajnie. Trzyma się samochód ziemi. No i weźmy na przykład tego Nissana Silvia już kupmy, o, tak, chcę zakupić samochód. No i w, w, mamy informację, że został zakupiony samochód i umieszczony w kryjówce. <clears throat> Ja przejdę sobie teraz do tego kierowcy, wybierzmy kierowcę. <clears throat> I teraz tak, tutaj mamy y, kryjówkę naszą. E, może ja najpierw omówię y, tuning, jak wygląda. E, warsztat umiejętności. W warsztacie umiejętności, tutaj może ten czat schowam, e, macie różne umiejętności, różne, różne skille, y, które pozwalają Wam na przykład, znaczy tutaj w ogóle jest podzielone y, na kategorie wyścig, pościg i eksploracja. Eksploracja to jest, e, to jest na przykład, to jest szukanie skarbów, e, głównie, ale i też tam większa gotówka za pościgi, za wyścigi, za, za, yy, różne inne rzeczy. Na przykład mamy tutaj radar na policję. Em, akurat w trybie eksploracji to się nie przyda, ponieważ, e, ponieważ radar na policję owszem, kiedyś się przydawał, ponieważ kiedyś, e, auta policyjne jeździły normalnie w trybie wolnym, w trybie, e, do, do, w trybie do, w wolnej jazdy, można, można tak to nazwę. W trybie wolnej jazdy jeździły sobie normalnie auta policyjne, można było w nie stuknąć i wtedy był pościg. Natomiast teraz, y, zrobili, y, tak, nie wiem czy, na, czy lepiej, czy gorzej, dla mnie trochę lepiej, ponieważ, e, ponieważ, e, chociaż nie wiem, no. E, nie, nie zupełnie dobrze, natomiast, e, mnie to osobiście nie przeszkadza. Mm, dużo osób mówiło, że im to przeszkadza, jeszcze więcej mówiło, że to jest fajna rzecz, że zmienili właśnie na to, że jest osobny tryb rozgrywki, a nie, że auta policyjne jeżdżą i można w nie bardzo łatwo stuknąć i wtedy jest od razu pościg. Także tu akurat nie, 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 te, nie powinno to tu być, no ale okej, dobra, już się nie czepiam. E, no i tutaj mamy gotówkę za wyścigi, za pościgi, za eksplorację. Później mamy, e, kategorię pościg. E, tutaj mamy, e, w tym, w tym, to jest tryb rozgrywki, który, e, przed, e, uciekamy po prostu w tym trybie przed policją. No i tu mamy czas zgu-, do zgubienia pościgu, zmniejsza się o tam jakiś procent, potem czas działania molocha, czyli, e, czyli mm, power-upa, e, wspomagacza, który pozwala nam taranować, e, Auta policyjne jak, no nie wiem, jak mały kamyk na drodze, tak mogę to powiedzieć. Moc molocha, no i później tutaj mamy jeszcze kilka innych, kilka innych skilli. Ja już nie będę się tutaj za bardzo w nie wgłębiał, bo nie o to chodzi. No i mamy kolejną kategorię jeszcze wyścig. Ale ten wyścig jest również, z, jest również, jak widzicie, tutaj mamy dwie, dwa skille na czerwono. <clears throat> Otóż chodzi o to, że reszta skilli są głównie przeznaczone do wyścigów, na przykład, na, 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 przynajmniej tak myślę. Natomiast te dwa są przeznaczone tylko i wyłącznie do dragów, czyli zarówno przyczepność na starcie, czyli <clears throat> zwiększa szybkość na starcie o osiem procent i ulepszenie przełożeń skrzyni biegów, czyli taki zielony pasek wyświetla nam się, kiedy naciśniemy gaz. Wyświetla nam się taki zielony pasek i kiedy w niego trafimy naszą, naszym prędkościomierzem, że tak powiem chyba, no to wtedy mamy dodatkowe nitro na starcie. E, więc tak to wygląda. E, tutaj możemy oczywiście, tu mamy tą konsolę, że tak powiem, do której możemy wrzucać te, te skille. E, tutaj akurat mam ich sześć, sześć, sześć tych, e, nie wiem jak to nazwać, <clears throat> sześć miejsc na, na te skille, natomiast w niektórych autach będą cztery, w niektórych będzie pięć. E, ja akurat to auto kupiłem za, za speedboosty, więc widocznie dlatego mam tak dużo. No i możecie na przykład, nie wiem, po trzy skille wrzucać do tego, po trzy, cztery. Nie radzę wam więcej, ponieważ to, to raczej nie ma sensu. trzy to już jest tak wystarczająco jak na jeden skill. Tak jak tutaj na przykład mam dwa razy odnowienie nitro. Przydatna rzecz. No więc dobrze, przejdźmy teraz do kolejnego, do kolejnej kategorii jakby w tuningu, jakim jest warsztat z częściami. W warsztacie z częściami możemy zmienić kolory szyb, la, kosz, kolory szyb, nasze koła, czyli kołpaki, ym, możemy jakieś tam spoilery kupo-, kupić, e, co jeszcze, pakiety karoserii, ym, jakie jeszcze tutaj mamy rzeczy, neony możemy dodawać, tak jak mówiłem, zabarwienie szyb, pakiety obniżające, czyli auto jest niższe, przez co tak mi się wydaje, że lepiej trzyma się drogi. No i rejestrację, tak? Tutaj zresztą macie wszystko podzielone na kategorie, plus oczywiście prezenty. Ja tutaj mam y, tych prezentów cztery. E, szczerze mówiąc to y, ten nie za bardzo mi się podoba, chociaż fioletowy mi nie, mi nie przeszkadza aż tak bardzo. Aha, jeszcze rzecz, y, który, o której nie powiedziałem, tutaj mamy magazyn. Magazyn, e, magazyn y, jest to miejsce, w którym na przykład gdy wygramy jakąś, jakąś część, czyli na przykład spoiler, czy rejestrację, czy na przykład kołpak, Zresztą to się tyczy wszystkich trzech, wszystkich trzech miejsc, zarówno warsztatu umiejętności, warsztat z częściami, jak i salon tuningowy, to w magazynie one się na pewno znajdą. I gdy wygramy silnik wyścigowy albo, albo na przykład tutaj specjalnie wskazuję na salon tuningowy, tutaj na przykład możemy e, znaleźć e, nasze części samochodowe, które wygraliśmy bądź chcemy kupić. E, no i tutaj macie właśnie podzielone na kategorie silnik, doładowanie, przekładnia, zawieszenie, hamulce, opony. I tutaj mamy też również te kategorie, tylko troszeczkę mnie, mi przeszkadza jedna rzecz, a mianowicie ym, kupić można tylko i wyłącznie części jednogwiazdkowe. E, mogliby dorzucić jeszcze dwugwiazdkowe części, żeby po prostu wyrównać szanse ludzi, którzy nie mają speedboostów, yy, nie mają pieniędzy na speedboosty, a chcą mimo to ścigać się, co teraz jest troszeczkę utrudnione dla takich graczy, którzy chcą stuningować auto, natomiast, natomiast nie mogą na przykład mieć części dwugwiazdkowych, no bo jak tutaj widzimy, ich po prostu nie ma. Także dobrze, gdyby twórcy zadbali o to, żeby jednak się pojawiły, bo są aż czterogwiazdkowe części, więc nie rozumiem, dlaczego nie można by było e, dwugwiazdkowe, do, dwu, do dwóch gwiazdek części da, wsadzić do sklepu, a resztę e, na przykład e, można by było wygrać albo kupić za speedboosty czy coś takiego. No ale cóż, no tak to, tak to już jest. Tutaj możemy oczywiście naklejki sobie y, naklejać na auto, no i zmienić lakier samochodu. Kolejnym, kolejną rzeczą jest tutaj dealer samochodowy, możemy kupić albo sprzedać auta. Ogólnie wszystkich klas jest E, y, wszystkich klas jest zaraz. E, jest klasa E, D, C, B, A, S, czyli sześć klas jest w sumie. No i mm, klasa S jest najwyższą, klasa E jest najniższą, jak zresztą pewnie wiecie. Tutaj jak nam się zniszczy auto, to musimy je naprawić. Bo co jeszcze mogę powiedzieć Wam tutaj? No dobra, konsolę Power Up wrzućmy. No i tutaj mamy jazdę dowolną, tor, sprint, pościg, ucieczkę zespołową, czyli te, te tryby, o których Wam mówiłem. No i tutaj mamy różne, różne właśnie power-upy, różne wspomagacze, między innymi katapultę, czyli zwiększa się prędkość nasza, szybciej możemy nabrać maksymalnej prędkości. Magnes na ruch uliczny, czyli gdy ktoś nas wyprzedzi, możemy rzucić mu magnes na ruch uliczny, przez co on po prostu wszystkie auta takie mm, randomowe, jeżdżące wolno po ulicy, będą po prostu go taranować, bo on będzie je przyciągać tym magnesem. Gotowość to znaczy odnowienie się wszystkich power-upów, to znaczy E, gdy na-, jakiś power-up, jakiś wspomagacz, na przykład użyjemy katapulty i ona nam się od nowa ładuje przez jakieś kilka minut, to możemy użyć gotowości, żeby szybciej po prostu tej katapulty znów użyć. Katapulta drużynowa to jest to samo co katapulta, tylko że u-, używana jest, e, dla, e, jeśli ją użyjemy, to użyjemy jej, e, dla całej drużyny. E, w przypadku na przykład ucieczek drużynowych, o czym powiem też za chwilę. Dodatkowe okrążenie to każdy wie. Oczywiście to działa tylko i wyłącznie na torze, mm, tam gdzie są okrążenia, wiadomo. Moloch. Moloch jest to power-up, dzięki któremu możemy taranować auta policyjne, e, no po prostu jak, nie wiem, e, jak dwutonowy S U V, tak? No tak rzuciłem, ale tak to wygląda. Mm, no i, no i możemy wbić się przez blokady jak, jak w masło. To jest też dobre określenie. Natychmiastowa ucieczka. W przypadku, gdy na przykład w trybie dla pojedynczego gracza uciekniemy, e, komuś, e, znaczy tfu, uciekniemy policji, e, to w momencie, gdy, e, pojawia nam się pasek ucieczki, który jak wiemy pojawia się, e, no, e, jest coraz większy, ale to, to się dzieje bardzo, bardzo wolno. Możemy użyć tej natychmiastowej ucieczki, żeby automatycznie zakończyć, e, pościg i, e, i w-, żeby nie zostać po raz kolejny wykrytym, tak, bo się gdzieś chowamy, e, to możemy przyspieszyć ten proces i po prostu wygrać. Mm, niż potem się męczyć kolejny raz, że kurde, nie wykorzystałem tego, znowu muszę uciekać. Tutaj mamy nitro, to każdy wie, o co chodzi. E, unik awaryjny. Unik awaryjny jest to, jest to przydatna bardzo, e, bardzo, bardzo przydatny wspomagacz, ponieważ gdy jesteśmy otoczeni, e, przez trzy suwy, dwie korwety i jeden radiowóz policyjny, e, takiej lokalnej policji, wtedy nie możemy się w ogóle ruszyć, wtedy używamy tego wspomagacza, dzięki czemu na przykład, no, dzięki czemu te auta po prostu się od, od nas odlatują, tak? E, na jakiś tam, e, na ileś tam metrów. No natomiast drużynowy unik awaryjny to jest to samo co, e, co unik awaryjny, tylko że wykorzystywany jest dla całej drużyny, naj-, najprawdopodobniej w ucieczce zespołowej. Tarcza. Tarcza to jest, e, właściwie, e, power-up taki antymagnesowy, czyli jak ktoś rzuci na nas magnes, my możemy rzucić, e, my możemy, e, uaktywnić tarczę, która ten, e, magnes neutralizuje. No i napełnianie opon. W przypadku, gdy na przykład, e, kolcza-, no, najedziemy na kolczatki i pójdą, pójdą nam wszystkie opony, możemy użyć napełniania opon, żeby te opony nam z powrotem się, e, napompowały. Ech, no i tutaj możecie sobie zatrzymać i, i, e, popatrzeć, jaki ja tutaj mam, mm, e, jak mam ustawioną tą kon-, konsolę, albo nie, ja opowiem o tym. Tutaj mam nitro, dodatkowe okrążenie, katapultę i magnes na ruch uliczny.
W sprincie mam magnes, nitro, gotowość i katapultę. To są takie, takie, że tak powiem, optymalne, być może nawet dla każdego z Was to się przyda, takie optymalne dla mnie rozstawienie tych power-upów. Pościg. No to mam natychmiastową ucieczkę, napełnianie opon, unik awaryjny i moloch. Tutaj mam chyba to samo, tak, tylko że mam drużynowy unik awaryjny i gotowość.